Szanowni Państwo, jakbyście się kiedykolwiek zastanawiali, jak aktualnie wygląda jeden z najszczęśliwszych ludzi na ziemi chyba, no i też jak wygląda jeden z głównych architektów awansu Wiktorii Sulejówek do trzeciej ligi, to na waszych odbiornikach kapitan zespołu Sebastian Pindor. Sebastian, witam cię bardzo serdecznie, przede wszystkim dzięki wielkie, że znalazłeś dla nas chwileczkę, także teraz chwila na przywitanie się z fanami, a za chwilę przechodzimy do meritum, będę cię bombardował pytaniami.
Cześć wszystkim. Dziękuję bardzo. Ja również dziękuję za zaproszenie. Możemy zacząć od razu od pytań, bo no, nie ma co tutaj chyba owijać w bawełnę.
Jasne, po to się spotkaliśmy, na pewno, wiesz, też ludzie ciekawi są, co u was.
Jestem szczęśliwy.
Sebastian, przede wszystkim ogromne gratulacje, dokonaliście czegoś niesamowitego. No trzeba powiedzieć szczerze, że na dwie kolejki przed jeszcze nie wszyscy w was wierzyli, na czele też ze mną, przyznaję się bez bicia, że to się może nie do końca udać, ale powiedz szczerze, czy dotarło już do was, czego dokonaliście, że w takich właśnie okolicznościach udało się awansować do trzeciej ligi, czy to dalej wygląda jak taki świetny sen, z którego po prostu człowiek nie chce się budzić?
No, masz rację, no. Euforia duża. Ja do tej pory trochę nie dowierzam, no bo nie ukrywajmy, no, dwie kolejki ostatnie dwie kolejki nie wskazywało nic, że tam Mazowia Mińsk wypuści to mistrzostwo i awans. Natomiast tak się złożyło, no i jest nam niezmiernie miło, no.
Nie, nic, tylko się cieszyć, tak jak mówię, jeszcze raz gratuluję, bo super osiągnięcie, ale przejdźmy do tego właśnie, co działo się w sobotę. Chciałbym wiedzieć, bo u was sytuacja była dosyć klarowna, 20 minuta, prowadzenie 2-0, wyrealizowaliście to, co mieliście zrobić i jestem ciekaw, czy docierały do was na boisku wieści, co się dzieje w Mińsku, jaki jest tam wynik, czy jednak trener Ryczkowski trzymał to do końca w tajemnicy i chciał, żebyście się skupili na po prostu swojej robocie?
Znaczy ogólnie sprawa wyglądała tak, że przed meczem sobie powiedzieliśmy, że skupiamy się na swojej pracy, to co mamy do zrealizowania, twardo stąpając po ziemi, no bo tak naprawdę to nie od nas zależało do końca, czy my wywalczymy ten awans, czy nie, więc skupiliśmy się tak naprawdę na tym meczu i żeby zdobyć 3 punkty i żeby zagrać dobry mecz. Docierało do nas, bo kibice się cieszyli i do końca nie wiedzieliśmy, z czego się cieszą, no tylko się mogliśmy domyślać, że Wisła strzeliła bramkę. Dwa razy się cieszyli, więc myśleliśmy, że już Wisła prowadzi 2-0, ale oni mieli tam, Mazowia miała karnego i cieszyli się kibice nasi, że nie strzelili, ale tam dobitka była.
Tak, dobił Michał Wołos. Euforie teraz niesamowite na pewno u was w zespole, jak i w całym Sulejówku, jestem święcie przekonany, ale właśnie wspominałeś już o tym, natomiast chciałbym, żebyś się trochę rozwinął.
Tak.
Powiedz, jakie nastroje panowały w zespole właśnie jeszcze 2 tygodnie temu, przed rozpoczęciem 33. kolejki, gdzie to wszystko wyglądało tak, że no Mazowi do awansu wystarczało wygrać w Garwolinie, też bazując na tym, jak grała Wilga w ostatnich tygodniach, to uznawaliśmy, że jednak powinno to być łatwe zadanie, tam był remis. Powiedz, czy mimo tego, że właśnie rozgrywaliście super sezon, to mieliście, widać było w zespole takie przekonanie, że kurczę, ta zabawa za chwilę może się zakończyć, czy jednak wyrzuciliście to z głowy i cały czas wiara do samego końca?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że było zwątpienie i nie ma co ukrywać, no bo straciliśmy punkty, czy to w meczu z Karczewem, czy straciliśmy punkty z Ząbkowią Ząbki, mając świadomość, że po prostu te mecze trzeba wygrać, nie udało się wygrać. Ostatnie dwie kolejki, tutaj właśnie Mazowia podejmowała Wilgę Garwolin. No i myśleliśmy, choć wierzyliśmy, ale myśleliśmy, że jednak Mazowia to zdobędzie.
Jasne, no to super, no wiara przenosi góry. Tam fajny u was cytat poszedł na profilu facebookowym, może ja nie będę, że wiara to jest coś najtwardszego na świecie, nie będziemy cytować tutaj na wizji, ale bardzo mocne, ale trafne przesłanie przede wszystkim. Sebastian, no jest euforia, była radość, no ale powolutku trzeba analizować to, co będzie działo się za chwilę, bo krótkie wakacje i za chwilę rozpoczną się przygotowania do nowego sezonu.
Prawda.
Jak w ogóle oceniasz wasze szanse w trzeciej lidze? Bo na przykład jeśli chcesz poznać moje zdanie, to uważam, że zdecydowanie trudniej było do niej awansować, niż się ewentualnie utrzymać w tej trzeciej lidze. No i uważam, że patrząc na wasz potencjał sportowy, to środek tabeli na start to na spokojnie, ale też zdecydowanie z optymizmem można patrzeć w górę i nawet atakować czub tabeli. Jakie jest twoje zdanie? Bo naprawdę ta piłka, którą graliście w tym sezonie, bardzo mogła się podobać. Moim zdaniem była to najprzyjemniejsza piłka do oka w tej całej lidze, więc bazując na tym, co graliście teraz, no naprawdę można z dużym optymizmem spoglądać na wasze poczynania w trzeciej lidze. Jakie jest wasze zdanie? Jak byś tak na szybko ocenił taki potencjał? Wiem, że to ciężko analizować, bo będą zmiany w zespołach, ale tak jakbyś na teraz, twoje odczucie, o co będziecie się bili w tej trzeciej lidze?
Przyznam szczerze, że ciężko mi powiedzieć. Dawno nie byliśmy w tej trzeciej lidze, więc nie wiem, czego się spodziewać, jaki jest poziom. Graliśmy sparingi dotychczas z zespołami z trzeciej ligi, ale sparing, wiadomo, to nie jest mecz ligowy, więc ciężko cokolwiek powiedzieć. Ja mogę powiedzieć, że będziemy w pierwszej piątce, a życie zweryfikuje, że będzie inaczej. Nie wiadomo też, jakie będą plany w klubie. To takie pytanie jest, myślę, że nie na tą porę, bo jeszcze rozmowy nie były prowadzone, to mogę zdradzić, więc nie wiemy, czego się spodziewać. Na razie cieszymy się z tego, że udało nam się awansować. Długo na to czekaliśmy, walczyliśmy tak naprawdę przez kilka sezonów, żeby awansować. Udało się to, jeszcze się chwilkę cieszmy, natomiast na takie rozmowy przyjdzie czas i tak naprawdę odpowiadając na pytanie, nie wiem. Nie wiem, nie chcę mówić, nie wiem, czego się spodziewać. Na pewno jeżeli wszystko zostanie na starych zasadach, jakie były, no to w każdym meczu będziemy chcieli zdobywać 3 punkty i grać dobrze w piłkę.
Jasne.
Jasne. Koniec sezonu to też czas podsumowań. Powiedz tak na szybko, oczywiście oprócz tego sobotniego wydarzenia, masz taki moment sezonu, który ci mocno utkwił w głowie? Jakiś mecz, który ci mocno zapadł w pamięci? Czy jednak do każdego spotkania podchodziłeś tak samo i po prostu wykonać swoją robotę i jedziemy dalej? Czy jednak masz taki, nie wiem, ulubioną bramkę, ulubiony moment z sezonu?
Nie, no, zapadł mi na pewno mecz z Mazowią, bo to nie ukrywając był bardzo trudny przeciwnik, który no, nagromadził tyle samo punktów co my. W bezpośrednich meczach udało nam się wygrać, natomiast to też były mecze na styku. Więc na pewno mecz z Mazowią zapadł mi w pamięci u nas, bo tutaj strzeliliśmy bramkę w doliczonym czasie gry, więc było to fajne przeżycie.
No to stadion prawie odleciał. Dobra, Sebastian, żeby też uszanować twój czas, dzięki, że znalazłeś dla nas chwilę. Na sam koniec ostatnie pytanie. Myślę, że pytanie, które najbardziej zaciekawi sympatyków Wiktorii Sulejówek. Były miłe chwile, teraz czas na kolejne ciężkie pytanie. Czy kapitan zostaje na statku i w przyszłym sezonie ponownie przywdzieje żółto-biało-niebieskie barwy? Czy może jednak, no, będąc na fali wznoszącej, chciałbyś na przykład spróbować swoich sił być może na poziomie centralnym?
To trudne pytanie.
No tak jak już mówiłem, ostrzegałem.
Kolejne trudne pytanie z waszej strony. Też mi ciężko powiedzieć na razie. Na pewno na początku będę rozmawiał z Wiktorią Sulejówek z szacunku do klubu, z szacunku do prezesów i włodarzy. Natomiast nie jestem w stanie powiedzieć tutaj w tej chwili, czy zostanę, czy nie, więc trzeba poczekać po prostu. Na razie chciałbym się udać na wakacje, bo
Jak na kapitana przystało, pełna dyplomacja. <laughs> Także w pełni to też rozumiem.
pełna dyplomacja. Tak, na razie chciałbym się udać na wakacje, odpocząć trochę, bo dużo mnie kosztował ten sezon, więc na razie chciałbym sobie spokojnie odpocząć, a później przejść do rozmów z klubem bądź z innymi klubami.
Będziemy się zastanawiali nad przyszłością. Jasne, Sebastian, rozumiem. Dzięki ci wielkie jeszcze raz, że znalazłeś dla nas chwileczkę. Jeszcze raz przyjmij najszczersze gratulacje od całej naszej ekipy, bo naprawdę niesamowity sukces. No i co? Życzymy wam powodzenia w trzeciej lidze. Także dzięki wielkie za rozmowę. Na sam koniec jeszcze zostawiam chwileczkę dla ciebie. Możesz tutaj poprzez cały Mazowiecki Związek przekazać tutaj podziękowania dla kibiców. Komu chcesz, oddaję ci po prostu mikrofon na chwileczkę.
Dobra, dzięki. No ja przede wszystkim chciałem podziękować kibicom, no bo jednak były te chwile zwątpienia, a mimo to kibice jeździli z nami, dopingowali nas, jeździli, no byli nawet w Staroźrebach, więc to myślę, że daleki wyjazd. Także chciałbym przede wszystkim podziękować kibicom i podziękować całemu klubowi, ponieważ zaangażowany był cały klub w to wszystko, więc chciałbym podziękować całemu klubowi. Chciałbym też nadmienić, że duży wpływ w to wszystko miał, mało się o tym mówi, ale duży wpływ na wynik tego zespołu miał Dyrektor sportowy Krzysztof Dębek, który włożył dużą pracę w to wszystko. Także jemu też bardzo dziękuję i tyle. No.
Sebastian, dzięki wielkie, drodzy Państwo, tyle do powiedzenia miał świeżo upieczony trzecioligowiec, kapitan Wiktorii Sulejówek Sebastian Pindor. Sebastian, dzięki wielkie za rozmowę. No i do usłyszenia, do zobaczenia.
Ja również dziękuję, pozdrawiam.